Siemano, siemano. Słuchajcie, taka jazda szybciutka. Dzisiaj tak troszeczkę solo, żeby nim pojeździć. Bo jutro na poligon go zabieram. O, chyba nie będziemy sami. Jedziemy? Chwilę pojeździć? Juhu! Ale to rzuca kamieniami! <laughs> Ale to nie trzy dziurki, nie kurwa idzie! <laughs>
Jedziemy?
Jak?
Rakieta!
A ty jedziesz na Elce! Ty jedziesz na Elce, ciąg!
Dlatego!
<laughs>
Ja się zastanawiam.
Ja! <laughs> A Kasper na co dzień jeździ tym. Też zajebista maszyna. A tu taki mały rajderek.
Zapierdala.
Kasper, kupiłbyś go?
Pewnie. Za każdą cenę.
52 koła. Wiesz, kurde, zajebista zabawka, nie?
Ale no.
No wiesz, porównanie wiadomo do 500, tak?
No.
Ale daje frajdę, nie?
No. Tak z tych kół to się sypie, nie? Kurwa.
A tu pole naszego ziomala, także nie ma problemu. Zobaczcie, zobaczcie, jak to idzie. Kacper, jest komfort? Nie?
Jest komfort.
Jednak ta gazówka robi. Powiedz, te opony, jak ty czujesz?
Kurwa, wyrywają jak wściekłe.
Nie?
No.
<laughs> No, także jedziemy dalej. Dobra, zobaczmy teraz na cztery buty. Pamiętajcie zawsze się zatrzymać. No, czuć, że ciągnie! No, gryzą te opony. Tutaj nie czuć dziur! Dobra, słuchajcie, zrobimy próbę asfaltową. Jak on się zachowuje na asfalcie. Na cztery koła jedziemy. No zobaczcie. Nic, no nic nie bije. Nie, żebym coś ściemniał, ale nie bije nic. Popatrzcie. No nic. Patrzcie, no nic.
Dobra. Dobra, przerzućmy mu teraz tylko na tył. I próba asfaltowa. Bo dużo pytań było, jak on się zachowuje na tych oponach na asfalcie. No zobaczcie, no nic, no normalnie ja nie czuję żadnej różnicy, autentycznie. Dobra. Na moje bagienko. Yes! To też mój prywatny teren, jakby ktoś miał jakieś wątpliwości. <laughs> Także słuchajcie, no na asfalcie żadnego bicia, nic kierownicy nie wyrywało. No po prostu tak jak ma być, tak? I powiem wam jedno, że ten tryb teraz na maksimum, tu teraz się sprawdza w nim, bo jednak ta opona ma co robić, tak? Ale to jest torpeda. Słuchajcie, normalnie tak odpoczywacie, jak tym pojedziecie, pobawić się. Pięknie. Resetujecie się cali. Nie! Najbardziej lubię na tylnim jeździć. No co? To w ogóle dla niego to takie błoto, to nic.
Yeah! Ja jeszcze wam sprawdzę, jakie było ciśnienie w oponach, bo szczerze mówiąc nie sprawdzałem, jak przyjechał do importera, to on tam ma. Ale zobaczcie, no. Patrzcie, no. Żadnego bicia, nic. Elegancio. A! Pięknie. No i słuchajcie, cały czas dupą rzucam, bo ja uwielbiam tylko tylny napęd. Tu są takie dziury, a ja ich w ogóle nie czuję. Ale zamiata. <laughs> No zanim jechać, to nie polecam, tak z 10 metrów przynajmniej dalej, bo te koła, przypomnijmy te 30-ki, sledgehammery, rzucają niemożliwie. <laughs> Maneteczki od beretki fajnie grzeją, łącznie z kciukiem.
Ale dupką rzuca! Jak ja to kocham! Nie, no to żadne wyzwanie dla niego, tak? Żadne wyzwanie. No. Umyłem go trochę. Jest mocarz. Ale to zarąbiście świeci. Magic. <laughs> To jest to. Dobra, dajmy sobie tylko sam tyłek. Czyli tylnie buty. Zobaczył błoto i by chętnie w nie wbił. <laughs> Następnym razem.
No chyba jeden z najwygodniejszych kładów, jakich jeździłem. <laughs> Nigdy nie sądziłem, że o 30 kołach to powiem, no ale jednak ten gazowy zawias. Potem wam wszystko opowiem dokładnie co i jak, jakie są tutaj zmiany. Nie no, jaram się jak dziecko. I słuchajcie to. Kuferini. Kuferini jest z tyłu. Zobaczcie, myk, myk, myk. I macie, tak? I oczywiście on jest rejestrowany na dwie osoby. Wciągacie kuferek, zakładacie sobie oparcie i sobie w dwie osoby śmigacie, tak? Ach. A, pięknie! Ale to opony gryzą! Popatrzcie, jak błoto leci do góry! <laughs> Nie no, jest piękny. Po prostu jest piękny. Ale wiecie dlaczego? Bo nie jest taki twardy jak Renata, tylko jest komfortowy! <laughs> Słuchajcie, powiem wam parę zmian, jaki w tych pojeździe jest. Nie jest tego mało. Także będę wam tutaj mniej więcej ze ściągi sobie rzucał. Słuchajcie, pierwsza sprawa, stabilizator. Jest po prostu odpowiednio zwiększona wytrzymałość jego, tak? Na bardziej wytrzymałe są po prostu zrobione. O, może w ten sposób. Słuchajcie, półosie napędowe. W wersji błotnej mamy większy moment obrotowy niż w wersji zwykłej. W tym mamy zastosowane wzmocnione półosie napędowe przednie i tylnie, tak?
Słuchajcie, następna sprawa. Amortyzatory przód i tył. Sztywność amortyzatorów dostosowana jest do komfortu użytkownika pojazdu. Czyli ze względu na, słuchajcie, większy rozmiar opon, też można sobie to fajnie podregulować, tak? Wahacze górne też zostały przeprojektowane, z tego co tutaj widzę, w wersji błotnej. No po prostu wiecie, większa opona, większe ciężary, także to wszystko zostało ten. Słuchajcie, nawet jest inna pokrywa CVT. Ponieważ w pojeździe MUD zastosowano większą skrzynię biegów, zwiększono pokrywę CVT uszczelek względem pojazdu standardowego. Czyli do porównania do zwykłego 1000, tak? Także tych zmian jest sporo, słuchajcie, tak? Instalacja elektryczna, to wiemy, że możemy tutaj z góry sobie, tam są dwa takie wyjścia, żeby sobie akumulator na przykład podładować czy coś, tak? Te wszystkie gniazdka diagnostyczne macie tutaj u góry pod tym plastikiem wylotu od snorkli, tak? Zresztą zobaczcie, jak to jest w ogóle wysoko, to jest 1,50 m. Mamy snorkle, tak? Słuchajcie, a dyferencjał tylni. Tylni dyferencjał o lepszym uszczelnieniu w kontakcie z wodą. No, czyli jest jakaś poprawa w tylnym dyferencjale. I oczywiście skrzynia biegów też jest inna, dostosowana właśnie pod te wielkie opony. Pod mada, tak? Także słuchajcie, tych zmian tak na szybko jest dość sporo. Ale wiecie co, najważniejsza jest ta frajda. Najważniejsza jest ta frajda. Jeszcze raz dziękuję Benyco Polska, naszemu fajnemu super importerowi za tą sztukę. A jutro <laughs> pojadę ją potopić na poligon, tak? Dzisiaj taka szybka nagrywka dla was, żebyście wiedzieli, o co kaman. No zobaczcie, 52 tysiące, tak? 52 tysiące brutto pojazd. Ale słuchajcie, on jest kompletnie gotowy, żeby tutaj się pobawić. Zobaczcie, no amory gazowe, tak? Proszę, są, tak? Zobaczcie. Góra, regulacja, dół, wszystko macie regulacji, tak? Opony błotne, 30 CST, sledgehammery. Oczywiście bedlocki. Te rury tutaj wzmacniające progi, tak żeby się nic nie stało. Słuchajcie, ten kuferek, siedzisko, układa, jak już mówiłem, na dwie osoby. No i co, jedziecie prosto do błota, tak?
Wydaje mi się, że cena jest spoko. A po drugie, słuchajcie, no rozeszły się jak ciepłe bułeczki. Także nowe dostawy w nowym roku będą, tak? Fajny loncinek. No tutaj mam jeszcze taką siateczkę, że nawet jakby coś gdzieś poleciało, to jeszcze ten kamień nie zrobi kuku, tylko odbije się od tej siatki, tak? No i to jest to, co zawsze człowiek mówił. Tu po prostu zawsze będzie spokój, tak? Kierownice ciepłego powietrza dają go po bokach. Nie leci to na was, tylko po bokach jest fajnie rozprowadzane. No i co? 102 konie. 102 konie. Także co? Bawić się, jeździć. No, jadę jeszcze pojeździć. <laughs> Słuchajcie, jeszcze jedna rzecz. Ciągle podkreślam, jakość Loncina. Naprawdę, słuchajcie, to jest wszystko tak wykonane. Naprawdę, no najwyższa jakość. Tu widać, że oni na niczym nie oszczędzali, tak? No jest zbudowany jak klocek Lego, naprawdę. Nie no, ten pas tylni. No mega, jest po prostu mega, no. <laughs>